W dzisiejszym odcinku będziemy poruszać takie tematy jak areszt dla Chrisa Browna.
Albo będziemy mówić o muzeum, które może powstanie w domu Kurta Cobaina.
I nie omieszkamy też powiedzieć o tym, że dwieście pięćdziesiąt godzin prac społecznych dla Kanye Westa.
Tak, oraz o maszynce, która potrafi z tatuaży robić muzykę.
Jezus, co, co następne? Teleportacja? Dom, w którym dorastał Kurt Cobain, jest na sprzedaż.
Aberdeen, gdzie się urodził, wychował, tworzył swoje największe hity, takie jak...
Tak.
Dokładnie właśnie te piosenki tworzył Kurt Cobain, mieszkając w tamtym mieszkaniu albo pod mostem.
Tak. Samo mieszkanie jest warte sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, tak rynkowo.
Co to jest? Co to jest?
Właściciel chce je sprzedać za pięćset tysięcy dolarów.
Ciekawe czemu.
Natomiast pewna pani chce za siedemset tysięcy dolarów kupić to mieszkanie i zrobić z tego mieszkania muzeum.
Tak, nie do końca jej to wyszło. Wygląda na to, że to jest po prostu płaczliwa nastolatka, która przejęła się bardzo losem takiego opuszczonego mieszkania.
Gościu.
Ona robi dobrze.
Ona bardzo chce, ona ma zacny cel. To nie jest tak, że jej nie wyszło. Po prostu zebrała na ten moment sto trzydzieści pięć dolarów.
Od Kurta Cobaina przeskakujemy szybciutko do Jezusa, a ten Jezus nazywa się ostatnimi czasy Jared Leto.
No, czyli od jednego przystojnego do drugiego przystojnego kończymy na trzecim przystojnym.
Tak.
Bo Jezus był przystojny. Jak żył.
Jezus był przystojny tak samo jak Jared Leto.
Jared Leto sam wrzucił na swojego Instagrama zdjęcie, które porównuje jego do Chrystusa, a potem sam napisał, że on się nie porównuje do Chrystusa. Jak to, jak to zro-, jak to on, jak on, jak on to zrobił, nie wiem do końca. Napisał, moda może być pozbawiona stylu, ale styl nigdy nie wychodzi z mody. O co chodzi?
No chodzi o to, że jego stylowa, ponieważ jest podobna do niektórych wizualizacji przedstawień Jezusa, pokazuje, że no Jezus się nieźle nosił, a Jared Leto kultywuje bardzo dobrą stylówę.
No. Tak. No tak.
I tyle.
Tak.
Wiesz, ty jesteś podobny do Shinody, ale jak na moje oko jesteś bardziej podobny do tego ziomka z Pentatonix.
Tak, też słyszałem. Ale wiesz co, ja nie zgadzam się z żadnym porównaniem mnie do innej osoby.
Włodek, yy, przykro mi, ale to jest wola ludu. Musisz się poddać woli ludu, tak jak Jared Leto poddał się w końcu woli ludu, bo wiele osób wcześniej mówiło, kiedy on już sobie zrobił, zapuścił tą stylówę Jezusa, przy czym ła!
Tak, to prawda. Wiesz co?
Rozmnóż chleb i ryby!
No, więc teraz y, musimy pomówić o sprawach aresztów, więzień.
W dzisiejszym odcinku do więzienia idą. Kanye West dostaje wyrok na razie w zawieszeniu za historię, którą pewnie znacie, czyli takiego pobicia paparazzi na lotnisku.
Paparazzo.
No jednego paparazzi.
Y, pobicia to mocno powiedziane.
To było pobicie, on, jak mówił w sądzie, do dzisiaj boli go biodro, ma też uszczerbek psychiczny i fizyczny do dzisiaj.
To jest niesamowite. My widzieliśmy to wideo. I to wygląda tak, że Kanye West chciał mu po prostu wyrwać aparat. Ja nie widziałem, żeby on go nawet dotykał, tylko on złapał za aparat, tak jakby się szarpali przez chwilkę, a później zrobił tak. Trochę jak piłkarze.
Mhm.
Powiedział, o, sorry, i poszedł. A później ten gość go pozwał i powiedział, że boli go biodro.
No może go boli biodro, może on go kopnął kolanem, a nie było widać.
Tak, że ma uszczerbek psychiczny, mo- moralny w ogóle.
Ma uszczerbek psychiczny. Ej, stary.
A i boi się, że Kanye znowu go napadnie i takich ludzi powinno się właśnie zamykać, bo są zagrożeni dla społeczeństwa.
Ameryka, gościu. Ameryka.
No właśnie, dwieście pięćdziesiąt godzin prac społecznych dostał Kanye West, musi to zrobić.
Polo.
Nie może zbliżać się do tego człowieka i musi zacząć um, chodzić na jakieś lekcje zarządzania swoim gniewem, swoim temperamentem, żeby nie było takich sytuacji w przyszłości.
Tak.
I ja się pytam, ja się pytam Wysokiego Sądu, czy on to dobrze przemyślał, bo jeżeli Kanye West zacznie chodzić na lekcje swojego, wiesz, anger management, to jego muzyka się zmieni.
No. Mhm. Mhm.
Stary, za rok będzie mieć ballady Kanye Westa, bo wiesz, ulula go ktoś i wiesz, będzie...
Wiem. Tak, a. Już tak, już nie mam w sobie gniewu. Ale nie, ale zupełnie szczerze, jak zobaczycie wideo, kiedy on się szarpie z tym paparazzo, to w nim nie ma, nie ma gniewu.
No! Mhm.
On jest bardzo spokojnym człowiekiem, naprawdę. Na takie lekcje gniewu miał też chodzić Chris Brown i trochę mu się to nie udało.
Mhm.
Gość uciekł z tych zajęć, gdzie miał się zajmować swoim gniewem.
Po prostu było nudno.
No wiem, że było nudno, ale jak już cię sąd skazuje, pod rygorem pójście do więzienia, no to chodzisz na to, nie?
No ale jesteś Chrisem Brownem.
No.
Jesteś Chrisem...
No i właśnie, i właśnie on na to nie chodził i go zamknęli i jest w areszcie do dwudziestego czwartego kwietnia będzie tam siedział, więc możecie być spokojni.
Nie chodził. Jest.
Nic.
Ej, ale to jest Chris Brown. On, on, przecież jego historie z systemem penitencjarnym są stare jak Biblia, więc no co to on co chwilę siedzi.
To prawda. W ogóle są, są, są ploty, że on jak tam siedział, to się przechwalał, ile ma noży i broni palnej.
No. Że?
Może naskarżyli na niego. Szybkie info koncertowe. czwartego listopada w Krakowie, a dokładniej w Kraków Arena wystąpi Michael Bublé, fantastyczny artysta, który zanuci.
Faktycznie przyjedzie do Krakowa. Michael Bublé skończył się trzy albumy temu, ale nadal ma, nadal ma <laughs> wielu fanów.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
No i fanek głównie. I on wystąpi w nowo budowanej Kraków Arena. Jak pięknie to wygląda. Wszystkie dziewczyny mogą już prasować swoje małe czarne, żeby wyglądać pięknie.
No. Tak, i my jeszcze nie wiemy, jak to będzie wyglądało, no nie? Ta Kraków Arena.
Nie, nie, właśnie nie.
No, więc to będzie jeden z pierwszych koncertów, które się tam odbędą.
Ale to może być bardzo ładnie wyglądające, aczkolwiek przestrzegam wszystkich tych, którzy znają polskich budowlańców, jeżeli nie boicie się tych pierwszych...
Tak.
Kto pierwszy przetestuje tę halę, to będzie właśnie może Michael Bublé.
Wiesz, ktoś tam wejdzie i tak, ojejku, coś tam...
O, wiesz, tu zacieki, tam się coś kruszy.
Nie, coś tam się kruszy, nie? I wiesz, i nagle komuś tak na głowę spadnie tynk i tak, o Jesus. Natomiast w Atlas Arenie w Łodzi trzydziestego października zagra Kylie Minogue.
Kylie Minogue jeszcze się nie skończyła i na całe szczęście mogę powiedzieć, że Atlas Arena jest już przetestowanym obiektem.
Tak.
Byłem tam osobiście, widziałem.
A, przepłaciłeś.
Aha, bo byłem na Stingu. <laughs> O, ty wredny.
Sześć koncertów od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego kwietnia w Filharmonii Bałtyckiej, klubie Parlament. I to będzie muzyka afrykańska. Bardzo ciekawy projekt i chcemy was właśnie zawiadomić z tym.
Yep. Siesta Festival, czyli coś, czym zawiaduje Marcin Kydryński. A on faktycznie stworzył serię takich festiwali co roku, które się pojawiają, są naprawdę bardzo spoko, gdzie snoby mogą przychodzić i słuchać afrykańskiej muzyki, bo jego, na przykład dla mnie ulubionym gatunkiem jazzu jest jazz etiopski, nie?
Mhm. No.
I wtedy możesz iść na Siesta Festival i jesteś słuchać sobie tej swojej ulubionej muzyki, bo nikt z tych artystów nie przyjechałby na standalone koncert do Polski.
Tak, tak. Mhm. To prawda. No właśnie, bo nie miałby za dużo fanów, nie? Tutaj.
Jep. To jest bardzo fajna muzyka, tylko wydaje mi się, że po prostu jesteśmy za młodzi, żeby nam się podobało. No, ono bardziej pasuje do jakichś przynajmniej czterdziestoletniego gościa, zmęczonego już trochę życiem, który wieczorem siada ze szklanką brandy i nie chce, żeby go już nic absolutnie dzisiaj drażniło.
Rozumiem.
On po prostu chce słuchać spokojnej muzyki.
Ja też! Jezus, jak ja lubię spokojną muzykę.
I na koniec.
Zachowaliśmy sobie ciekawostkę dla was. Powstała maszyna, która sczytuje wasze tatuaże i odtwarza muzykę na tej podstawie.
Yep.
E, mamy pana, który to stworzył i on ma taki tatuaż, wygląda jak, wygląda jak specjalnie zrobiony pod to i ono sczytuje, wygląda tak kod kreskowy i gra muzykę. Taki trochę ambient, industrial, noise, coś w tego T D S. Ja myślałem, że to będzie bardziej trochę jak Daft Punk, typu takie...
Tak, tak, tak. A to jest takie...
Więc jeśli wy będziecie mieć tatuaż na przykład jakiś taki, nie wiem...
Kocham Karolinę. I co, jakby to zagrał?
O, no tak jak to O, właśnie i teraz możecie się przekonać, jak brzmi wasz tatuaż Kocham Karolinę.
No. Jak brzmi?
Albo co lepsze, możecie się przekonać, jak brzmią te wasze tatuaże, których nikt nie rozumiecie, te po hebrajsku, wiesz. <laughs>
Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już za tydzień. To jest Włodek Markowicz, ja jestem Karol Paciorek.
To jest Karol Paciorek.
To był program Dwa w jednym.
Eee, tak.
Dziękujemy.
Na razie.